Siema wszystkim. Dzisiaj, moi drodzy, będą węże, bo dwa węże mi wyrosły z terrariów. Co lepsze, załapaliśmy się na taki moment, kiedy oba z tych węży są po wylince i są po prostu najpiękniejsze, jak to tylko możliwe. No i mowa tutaj o moim cudownie wyglądającym Mexicorn Snake oraz o boa piaskowym, którego teraz nie zobaczymy, no bo przecież siedzi pod ziemią. I słuchajcie, plan na dzisiaj jest taki, że Mexicorna przełożymy do starego terrarium, w którym siedziała Penelopa, czyli Burmbal, a naszego boa piaskowego przełożymy do terrarium, w którym obecnie siedzi Mexicorn, więc zaczniemy sobie od właśnie tego piękniaka, no bo tylko zobaczcie, jak jest kolorowy, normalnie miazga. Co lepsze ogólnie, on mi wylewa wodę regularnie raz dziennie i <laughs> generalnie on siedzi w tak wysokiej wilgotności, że to już normalnie jest nieporozumienie, no bo co mu nalewam wodę, to ją po prostu wylewa. Natomiast podejrzewam, że może być to spowodowane faktem, że jest mu już po prostu ciasno w tym terrarium, no i potrzebuje większego. Dodatkowo Alpinka sobie siedzi tutaj, w zasadzie to leży jak codziennie, to jest ulubione miejsce, poza tym, że ma jeszcze dwa legowiska, no to wiadomo, że na sofie to jest najfajniej, tak? Dobrze, to niech ona sobie tu śpi. Puzzle Seladonia nadal leżą i nadal, moi drodzy, są dostępne na ptaszniki.zajaca.com, 1000 elementów. I zanim zaczniemy, to chciałbym jeszcze tylko przypomnieć o tym, że w dalszym ciągu jest możliwość zabukowania sobie takiej VIP wizyty tutaj u mnie na hodowli, gdzie robimy wszystko tak naprawdę, na co macie ochotę. W związku z tym, jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam na maila podanego pod filmem, bo jeszcze jest trochę wolnych terminów i w wakacje, i we wrześniu, także zapraszam. A teraz zabieramy się do roboty. Zaczynamy lignocelem. Ja go nazywam zło konieczne, dlatego że jeśli karmimy węże w terrarium, no to dobrze by było używać właśnie takiego podłoża, bo jak wąż sobie je chwyci w pysk przy okazji karmienia, to potem je wydali. Nic nie będzie takiego strasznego z tym faktem związanego, podczas gdy inne podłoża mogą mu wyrządzić jakąś tam krzywdę, więc ogólnie jeśli karmicie węże w terrarium, to polecam lignocel, a jak nie karmicie węży w terrarium, to tak naprawdę można powiedzieć, że jest pełna dowolność. Także 4 pojemniki lignocelu widzę tutaj nam wystarczą. Kurczę, ale będzie miał, słuchajcie, luksusowy apartament ten wąż. Tutaj mam strasznie fajny, porośnięty mchem kawałek korka, więc jego sobie umieszczę. Generalnie nie chcę dawać wężowi tuby korkowej, dlatego że po prostu strasznie ciężko jest wydobyć węża, kiedy chcemy go wydobyć, bo na przykład powiedzmy wyliniał, widzimy szczątki wylinki, no i po prostu nie wiemy, czy wyliniał dobrze i czy potrzebuje dodatkowego moczenia. Dlatego ja użyję po prostu takiego korka, który łatwo mogę wyjąć i w ten sam sposób sprawdzić, jaki jest stan węża. No niestety, słuchajcie, ja mam wrażenie, że jeśli chodzi o terrarium, w którym jest lignocel, to nie da się go zrobić ładnie po prostu. Mam nadzieję, że jakkolwiek nam to wyjdzie.
O, jeszcze mam taki fajny kawałek, zobaczcie, korzenia, którego możemy ustawić pionowo. No ale ogólnie zawsze to <laughs> będzie wyglądać trochę, jakbyśmy tutaj trzymali gryzonia, a nie węża. No ale tak już jest, jak chcemy dla węży jak najlepiej, no to dobrze jednak ten lignocel mieć. Wiadomo, kiedy karmimy w środku. W tym korzennym rogu jeszcze wsadzę takie detalingowe korzonki. Je będzie można chyba już w przyszłym tygodniu u mnie dorwać na sklepie na ptaszniki.zajaca.com. Zobaczcie, one mają taką fajną strukturę i na pewno nam pomogą troszkę uatrakcyjnić ten zbiornik. Dużo fajniej to będzie teraz wyglądać. Przynajmniej w jednym rogu nie widać lignocelu. <laughs> Tutaj się zrobiło naprawdę przyjemnie, aż jestem w szoku. Sami zobaczcie. No i plan na terrarium jest taki, że w tym rogu będzie po prostu miseczka z wodą i nic więcej, ale jeszcze wpadłem na pomysł, że w zasadzie w tą kryjówkę tutaj możemy dorzucić trochę włókien kokosowych. Zobaczcie. No i w ten sposób to już wąż naprawdę będzie miał mega luksus, bo sobie zrobi takie swoje bezpieczne gniazdko, no i będzie sobie w nim siedział, nie? O, myślę, że to jest naprawdę spoko pomysł dla niego, zobaczcie. No i super, tu jest duża przestrzeń, w którą wąż może się zakopać i będzie się czuł bezpiecznie. No i gotowe terrarium prezentuje się w następujący sposób. Jeśli chodzi o tył, no to zobaczcie tylko. Nie no, tutaj wąż naprawdę będzie miał luksusowo, bez dwóch zdań. Także myślę, że możemy go wyciągnąć z terrarium. Pokażę Wam, jak jest przepiękny i przekolorowy. Tylko zobaczcie na niego. W ogóle jaki on już jest długi. Ile ja go mam? Z 1,5 roku gdzieś. Sami zobaczcie. Kurde, to ile to będzie już? 70 cm jest dłuższy od terrarium. Terrarium jest 60. No nieźle. Nie wiem, jaka to jest płeć, ale patrząc na to, jak już duży jest po tak krótkim czasie, no to podejrzewam, że jest to piękna samiczka. Zobaczcie, że to ubarwienie węża jest naprawdę fajne. No i rodzicami z jednej strony była zbożówa, a z drugiej był Lampropeltis mexicana, czyli Lampropeltis meksykański. No i wyszło takie właśnie coś. A w ogóle to nie wiem, czy słyszeliście, ale ostatnio wyszła nowelizacja na temat zwierząt inwazyjnych w Polsce, a raczej gatunków. No i słuchajcie, mój Lampropeltis floridana, czyli ten zielony bydlak, jest na tej liście. A co lepsze, ja od roku mniej więcej szukałem do niego samiczki, że może by się udało rozmnożyć, bo takie ładne węże. No i <laughs> niestety teraz oficjalnie nie mam pojęcia, co z nim mogę zrobić, bo chyba nawet go nie mogę sprzedać, ale szczerze mówiąc nie wiem. Wiem, że mogę czekać aż do śmierci naturalnej, bądź go zutylizować, cokolwiek to znaczy. No ale ogólnie mój Lampropeltis jest teraz gatunkiem inwazyjnym w Polsce, także no niestety. Pokażę Wam go po wylince, bo jest przed wylinką i właśnie będzie linią niedługo, także jak wylinieje, to sobie go na pewno nakarmimy. No ale póki co to w rękach trzymam mojego Mexicorna. Strasznie, słuchajcie, przyjazny wężyk. Jak tutaj przychodzą goście na wizytę, to każdy jest naprawdę w niebo wzięty, jak go bierze na rękę, no bo po prostu jest taki kochany, jest aktywny, no bo wiadomo, jest to wąż właściwy, ale nie jest nadaktywny, nie chce uciekać, nie rzuca się, nie robi kupy na mnie, po prostu ot taki strasznie kochany wężyk. I dodatkowo ta fajna kratka na brzuchu, nie? Świetnie to wygląda, no ale dobra, wrzucamy go do nowego terrarium i zobaczymy, jaka jest reakcja ziomy, bo widzę, że on się już nie może doczekać ogólnie.
Położę go tak. Tylko zobaczcie, jaki jest długi, no po prostu aż jest to niewiarygodne, że tak urósł w tak krótkim czasie. Dobra, wchodź sobie tam już. <laughs> O, już się troszkę zdenerwował. No i co, mini zbożówo, jesteś zadowolona z tego domku? W końcu możesz się rozprostować, może nie będziesz wylewać wody nareszcie. Mam taką szczerą nadzieję. Wiecie też, ona nie miała nigdy do czynienia z takim włóknem kokosowym, ale coś podejrzewam, że będzie zadowolona z takiej operacji właśnie. Nie no, na bank będzie szczęśliwa, ale tak jak mówię, patrzcie, jaka jest długa. Tu jest jej głowa, a tam z tyłu jest jej ogon, jeszcze jest zakręcony, normalnie niewiarygodne. Bardzo fajny, prosty w hodowli wąż ogólnie. No to tak zresztą jak wszystkie lampropeltisy i zbożówki, no nie? O, i w ten sposób będzie wyglądało gotowe terrarium, w którym miejmy nadzieję nasz Mexicorn będzie zadowolony. Także jego odkładamy na bok, zaraz jak będzie spacerował, to sobie go jeszcze zobaczymy. A teraz ja muszę umyć to terrarium, no i wsadzimy, a raczej najpierw wykopiemy boa piaskowego. Ale ładne kolory, kurde. Dobra, jak coś się będzie działo, to wrócimy do niej, ale lecimy w końcu do naszego boa piaskowego, nie? Ale nie mogę się napatrzeć na tego węża. Taki ładny. No tutaj niestety musimy zrobić to samo, czyli lignocel. No i ogólnie z moim strzelcem egipskim, czyli boa piaskowym, czyli po łacinie Eryx colubrinus, to jest tak, że wiecie, jeśli mam do czynienia z wężem, który sobie siedzi głównie u góry, to nie ma problemu, bo jak robi kupę, to ja to widzę. No ale mój boa zawsze siedzi pod ziemią, naprawdę, zawsze siedzi pod ziemią i w związku z tym kupy strzela też pod ziemią. I ja już powiem wam, przestałem się wkurzać i próbować wybierać te kupy, tylko po prostu raz na miesiąc, półtora wymieniam mu całe podłoże i w ten sposób utrzymuję czystość. No i tak, w tym starym terrarium jest genialny korzeń, sami zobaczcie. Jest normalnie taki piękny, nie wiem, czy pamiętacie, ci co oglądali Tunezja Special, to ja sobie go właśnie z Tunezji przywiozłem, bo stwierdziłem, że no tak ładnego korzenia dawno nie widziałem w naturze i sobie go po prostu wezmę. Także to jest korzeń, który no ma dla mnie wartość sentymentalną właśnie, bo jest z Tunezji, no i jest ładny, musicie przyznać. Przyznajcie, taki wypalony przez słońce był na szczycie jakiejś góry znaleziony. No i kurczę, super, więc to na pewno sobie wsadzimy tutaj. Może jeszcze mu dorzucę troszkę więcej podłoża w zasadzie, bo tutaj no nie jest go za dużo. Dosypmy jeszcze jeden pojemnik. No i jemu też wrzucę trochę tych korzonków, bo strasznie mi się spodobało połączenie ich z lignocelem. Jakoś tak bym powiedział, no nie wygląda on tak źle jak zazwyczaj. Mogę tutaj wcisnąć ten korzonek pod korzeń. Zobaczymy zaraz, jak od przodu to wygląda. Ja też patrzę od góry, tak jak wy. No kurde, ziomy, patrzcie, jaki apartament dla mojego boa. No i w zasadzie ja tutaj więcej nie kombinuję, bo nie ma co, słuchajcie, on nigdy w życiu nie wychodzi nad ziemię. W sensie, jak jeszcze był młody, to ja się łudziłem, że zdarzył mi się jakiś wyjątkowy osobnik, który rzeczywiście jak był głodny, to szukał ofiar, ale teraz jak dorósł, to on już jakby zna tą swoją technikę ataku, czyli takie wystrzeliwanie z zaskoczenia spod ziemi.
No i od wtedy, nawet jak jest cholernie głodny, to on po prostu oczekuje gdzieś, zazwyczaj powiem wam, że jest to niestety z tej strony, i on sobie oczekuje na ofiarę tutaj z wystawioną głową, no i może tak oczekiwać 2 tygodnie, dopóki jej nie dostanie. Także no niestety, sprawdźmy w ogóle, czy moja teza jest prawdziwa. Proszę <laughs> bardzo. Tyle jeśli chodzi o aktywność mojego boa piaskowego. Tutaj sobie leci ciałko zakręcone, tu wystaje głowa i czeka na ofiarę. No i ogólnie dół terrarium jest cały w kupach, słuchajcie, no bo wąż nie wychodzi się wypróżnić nad ziemię, tylko wszystko załatwia pod ziemią. A czy mówiłem wam, że to jest najmniejszy boa na świecie? No to jak nie mówiłem, to wam mówię. Znaczy przypominam, bo pewnie ci, co śledzą mój kanał, to doskonale o tym wiedzą. No i słuchajcie, on wyliniał niedawno. Jest takim kochanym, miękkim, kolorowym żelkiem, że aż nie uwierzycie, jak wam go pokażę. No tylko zobaczcie na to ubarwienie, no jest niesamowite. Tak intensywny, teraz po wylince to już jest w ogóle no luksus, naprawdę luksus. Jak był młodszy, to nie widziałem pewnej zależności, którą zobaczyłem teraz i bardzo mnie zastanowiła, więc podzielę się z wami moją obserwacją. Mianowicie, jak widzimy tutaj z przodu, czekajcie, może jeszcze uda się nam zbliżyć bardziej. O, zobaczcie, tutaj te łuski z przodu są takie bardzo delikatne i małe, no nie? A jak sobie idziemy do tyłu ciała węża, idziemy, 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 idziemy. O, to patrzcie, co się dzieje tutaj przed ogonem i na ogonie. Te łuski są duże i wypukłe. I tylko tu, na tym odcinku ciała. Dlaczego tak jest? Nie mam pojęcia, może ktoś będzie znał odpowiedź. Natomiast jak był mały, to jeszcze tego nie widziałem, teraz już urósł. No i rzeczywiście, no te łuski tu z tyłu są, a ten na ogonie to już w ogóle, no twarde i wielkie, nie? A z przodu malutkie i mięciutkie. Niesamowite. Nie mam pojęcia, czemu tak jest. Wąż jest mega fajny. Niestety nie wiem, czy to samiec, czy samica, bo ja nie umiem seksować węży. No ale przyznajcie sami, że majestatyczne stworzonko. Nudne jak flaki z olejem, bo to trzeba przyznać otwarcie, że ten wąż nie spaceruje, no nie? Natomiast jak już takiego weźmiemy na rękę, to jest taki kochany, zobaczcie. Taki glutek. I jeszcze jest taki strasznie miękki. Taki mięciutki. Na całym ciele, u góry i u dołu. Po prostu takie miękkie stworzonko. No a kolory to szkoda gadać. Są też odmiany barwne ogólnie, ale ciężko dorwać i też są bardzo drogie. Jakby ktoś szukał takiego, to byłem ostatnio w odwiedzinach u Bazyliszka i on ma. Widziałem młode sztuki. Takie kochane małe glizdy, że tak powiem, zupełnie takie małe jak ja swoją kupowałem właśnie też u niego. Także to są węże o bardzo małych wymaganiach, no bo poza ciepłem to tak naprawdę, no i karmieniem, no to tutaj niewiele możemy mu stworzyć, bo terrarium nie potrzebuje dużego terrarium i powiem Wam, że ja tak na dobrą sprawę nie musiałbym go wymieniać z tej 20 na 30, bo całe życie siedzi pod ziemią, ale stwierdziłem, że a dobra, już masz większe, tym bardziej, że i tak ja go karmię na zasadzie, że cały czas doglądam, czy wszystko jest w porządku, czy zjadł myszkę i tak dalej, więc w zasadzie bez znaczenia, czy będzie w tym 10 cm większym czy mniejszym terrarium. To może jeszcze pokażę Wam żuchwę cofniętą w tył, jeśli to nam się uda zrobić.
Bo się rozbrykał. Widzicie, ile żuchwa jest cofnięta do tyłu? Dlaczego tak jest? No żeby po prostu jak się przyciska pod ziemią... O, zobaczcie, teraz widać, ile jest cofnięta względem szczęki. No tak jest, ponieważ po prostu jak wąż się przyciska pod ziemią, to żeby się nie najadał podłoża cały czas, więc w ten sposób właśnie sobie z tym anatomicznie poradziły i może jeszcze, może nam się uda, nie wiem, bo ja tutaj nie widzę na aparacie, ale chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na jego oko, bo to oko jest takie dwubarwne i w zasadzie leci tak jak ornament na głowie, nie? Zobaczcie, czyli że jest czarne jakby na dole i pomarańczowe u góry. Także boa piaskowy, moi drodzy, wielkość, no kurde wielki jest. Nie pamiętam, kiedy go kupiłem, no ale też zroczek jakoś ma i urósł dużo. Sami zobaczcie, taka klucha wielka. <laughs> Nigdy nie sprawia kłopotów z karmieniem, tak samo jak wąż, którego widzieliście wcześniej. Zawsze ochoczo wcina. No i tak naprawdę jeśli komuś nie przeszkadza to, że węża nigdy nie widać, bo on nie spaceruje, no to jest polecane dla początkujących. Tylko pytanie, czy ktoś początkujący chciałby na pierwszego węża takiego, którego po prostu nie widać. No to jest pytanie. No, jak mamy więcej węży, to można sobie go jako ciekawostkę hodować. Natomiast czy bym chciał mieć jako jedynego takiego? Raczej nie. Wolałbym jakąś zbożówkę sobie wziąć, albo taką hybrydę jak Mexicorn, albo może nawet Lampropeltisa, no bo wiecie, to są jednak choć trochę bardziej aktywne węże, niżeli taki dusiciel całe życie siedzący pod ziemią, nie? Zobaczcie, na tle terrarium, które ma 30 cm, to nasz wąż jak się rozciągnie, jeśli to uda nam się w ogóle tutaj zrobić. Pokaż się, ziom. Uda się? Ło, on będzie miał pół metra już. Ja nie mogę. No ale dobra, zobaczyliśmy, jak on wygląda, więc w zasadzie możemy próbować go wrzucić do nowego terrarium. Natomiast chyba nie muszę wam mówić, że on się momentalnie ukryje, więc położę go na korzeniu, żebyśmy go widzieli chociaż 10 albo 5 sekund dłużej. No i patrzcie na reakcję. Teraz jest chwila konsternacji, bo są nowe korzonki, natomiast korzeń jest ogólnie ten sam, co był, więc to jest jego taki stary element. O! I już zaczyna się drążenie. Nie, jednak nie. W korzonki się ciężko zakopać. Musisz wybrać jakieś inne wyjście. No tutaj lignocel jest ci znany doskonale, więc podejrzewam, że będzie to formalność. O, proszę bardzo, sami zobaczcie. Także no, to jest rodzaj aktywności naszego boa piaskowego, czyli zakopywanie się w podłoże. No i tyle. Tutaj nic nie wymyślimy, słuchajcie. Taki jest to wąż i trzeba mieć to na względzie, że jeśli chcemy sobie takiego kupić, no to on całe życie siedzi pod ziemią. <laughs> No i tutaj widzimy, że zaczynają się te grubsze łuski, więc świadczy to o tym, że wąż się powoli kończy. Teraz się zacznie zwiedzanie nowego terenu, który przecież jest dla niego dokładnie identyczny jak stary teren, bo tam pod ziemią nic się nie zmieniło.
No ale dobrze, skoro tak, to niech sobie siedzi tutaj szczęśliwy. No i co? W to miejsce standardowo będzie miał miseczkę. On jest grzecznym wężem i mi tej miseczki nigdy nie wylewa. Zobaczcie, tak wygląda sytuacja od dołu. No i ogólnie im dłużej wąż tu siedzi, tym więcej jak patrzę od dołu jest po prostu tutaj porozmieszczanych kup. To jest niesamowite, że on ma totalnie gdzieś, czy on robi tą kupę koło siebie, czy nie. Po prostu robi i siedzi dalej pod ziemią. No ale przynajmniej możemy zerknąć, jak wygląda wąż od spodu. Cały biały, o jak fajnie się przemieszcza, widzicie? Eryx colubrinus. No i dobra, kochani, na dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że aktualizacja moich węży Wam przypadła do gustu. No i że terraria Wam się podobają. Wiecie, no z tym lignocelem jest ciężko, ale wydaje mi się, że całkiem nieźle wybrnęliśmy z tej sytuacji. Więc bardzo proszę w zamian zostawić łapeczkę w górę, no i kliknąć suba, jeśli jeszcze ktoś tego nie zrobił. A jak jeszcze dorzucicie do tego dzwoneczek, to już w ogóle będę w niebo wzięty. Dobra, także na dzisiaj kończymy. W następnym odcinku, a dobra, to pokażę Wam, słuchajcie. W następnym sobotnim odcinku będzie grubo, ponieważ to, co Wy tu widzicie, to jest arena. Ponieważ dostałem od widza naprawdę ilość mrówek porażającą. Nie powiem Wam jeszcze, co to za mrówy, no bo też nie chcę spoilerować za dużo. No i słuchajcie, trzeba będzie tutaj zrobić naprawdę dużo, bo mamy stare gniazdo z areną, mamy nową gigantyczną arenę nawet z wodospadem i jeszcze dodatkowo mamy wypasioną szafkę, która tutaj ma mrówkę. Także aktualizacja mrówek w sobotę. Trzymajcie się na razie i hej! Aktualizacja po 2 godzinach od wpuszczenia węża do nowego terrarium. Proszę bardzo. No kurde, no nie. <laughs> Chyba muszę się wybrać do gadziora po jakąś betonową miskę, bo z tym gagatkiem to się normalnie nie da. Co ty odwalasz? Czemu tak robisz, co? No nie do wiary. <laughs> No nic, może on po prostu chce sobie podnieść tutaj wilgotność, bo wie, że ma za sucho. No ja nie wiem. <laughs>